I'm bored to death on the job. I'm sick of walking this dog. It's like I live in a fog. Tonight I want some.
Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym vlogu. My jesteśmy już po pracy w domu, mamy paskudną pogodę, dlatego obowiązkowo kawa. Zanim zrobię obiad, pijemy kawę, musimy doładować baterię, bo pogodę mamy brzydką, pada, cały czas jakaś mrzawka, mgła taka się pojawiła, okropna. Zresztą u Was też nie lepsza, bo pytałam Was na Insta i na fanpage'u i też pisałyście mi, że zimno, że pada śnieg, deszcz, także no pogoda nam dzisiaj się nie udała, chociaż jedna z Was mi napisała, że na Florydzie 22 stopnie, więc zazdroszczę i to bardzo. Także piję kawę i zabieram się zaraz za obiad. Wiecie, że zostało tylko 12 dni do świąt, już jest półmetek. Czas pędzi niesamowicie, ale nie o tym chciałam mówić, bo przed chwilą właśnie w Esce powiedzieli, że 12 dni do świąt i ja sobie też uświadomiłam, że 12 dni do świąt, bo jeszcze nawet nie miałam okazji, żeby otworzyć kolejne okienko kalendarza adwentowego, ale to zrobię później, po obiedzie. Ja właśnie odbieram komentarze od Was pod wczorajszym filmem. Jedna z Was mi napisała, że wczoraj jej kot rozebrał choinkę i prawie go ubiła. Muszę Wam powiedzieć, że nasza Lili nie jest za bardzo zainteresowana tym, żeby się na choinkę wspinać. Przynajmniej tego jeszcze nie zauważyłam. Może za kilka dni się okaże, że będzie na czubku, nie wiem. Nie jest zainteresowana. Gałązki też, jeżeli chodzi o naszą choinkę, są dość gęste, więc byłoby jej dość ciężko, chociaż wiem, że koty są zdolne do wszystkiego. Ale słuchajcie, ostatnio zauważyłam, że lubi gryźć gałązki. Podchodzi pod choinkę i gryzie gałązki. I ja myślałam, że ona tylko tak złapie i za chwilę my ją przepędzimy, czy ją zawołamy Lili, Lili nie wolno, czy Lili chodź. I ona przestaje. Słuchajcie, ona się tak mocno w te gałązki wbija, że ona je po prostu je. Ostatnio codziennie wieczorami paliłam świecę z Kringle Candle, ale stwierdziłam, że sobie ją na razie odstawię i odpalę tą świecę, którą kupiłam w tamtym tygodniu, czyli Yankee Candle Winter Glow. Zobaczymy, jaki to będzie zapach, czy będzie intensywny, czy będzie słabo wyczuwalny, no nie wiem, zobaczymy. Jeszcze od razu za pamięci przygotowałam sobie nakładkę, także nałożę sobie nakładkę i zobaczymy. Chodzę po mieszkaniu, szukam kota. Gdzie jest Lili? Wołam. Zero reakcji. Proszę, to jest Lili. Śpi sobie w koszyku na pranie z poduszkami, które schowałam wczoraj, tak? Jak na razie poduszek nowych, które wyjęłam, nie atakuje, więc może akurat o nich zapomniała albo już wyrosła, ale sobie miejsce znalazła w szafie, w koszu na pranie. No dobra, śpij sobie, nie będę cię ruszać. Kolorowych. Tak, śpij. <laughs> A przypuszczam, że jej tutaj w mojej torbie z zakupami była, bo tak na pewno nie stała. Ale może było mało miejsca i stwierdziła, że się położy w koszu. Wczoraj wrzuciłam Wam dwa filmy. Rano pojawił się Open Box, a o godzinie 15 irlandzkiego, 16 polskiego pojawił się normalnie Vlogmas. I właśnie przed chwilą odebrałam komentarz od Uli, która mieszka w Stanach. Serdecznie Cię, kochana, pozdrawiam, że obejrzała mój filmik, sprawdziła sobie tą stronę, na której ja zamawiałam produkty do pielęgnacji, kolorówkę koreańską i mówi właśnie, że bardzo przystępne ceny. Oprócz tego mieszka w Stanach, więc będzie miała free shipping, Więc ja Wam serdecznie polecam, naprawdę ceny są dużo niższe niż ceny tutaj na przykład w Polsce tych kosmetyków, bo w Polsce te kosmetyki są bardzo drogie. Niektóre to nawet drugie tyle, a tym bardziej jeżeli mieszkacie w Stanach, to też Wam się opłaca właśnie zamawiać z tej strony, także serdecznie Wam polecam. Może ktoś nie widział, może się w subskrypcjach filmik nie pojawił, nie wiem, ostatnio mam wrażenie, że YouTube od nowa szaleje, także linka do filmiku, o którym jest mowa, czyli o pielęgnacji i kolorówce koreańskiej, którą ostatnio zamawiałam, wrzucę Wam na dole, może ktoś z Was jest ze Stanów, nie widział i będzie sobie też chciał kosmetyki koreańskie zamówić dużo taniej. Zresztą Ula tam napisała, muszę sobie odszukać jej komentarz, że widziała gdzieś Ulta, nie wiem, czy dobrze powtórzyłam, kosmetyki koreańskie, ale były dużo droższe niż właśnie na tej stronie, także link do filmiku z wielką paką koreańskich produktów znajdziecie pod spodem.
Turn it all around and let you freak now it's on. Let's go, let's go, let's go all the way. I want you tonight. 'Cause I wanna get my dirty freak on, alright. Let's go, let's go, let's go all the way. I want you tonight. 'Cause I wanna get my dirty freak on, alright.
Otrzymaliśmy ostatnio również zegarki Daniel Wellington. Wybraliśmy sobie model Classic Black. Ja wybrałam sobie tarczę w odcieniu Rose Gold, Dominik wybrał sobie w kolorze srebrnym. No i oczywiście niedawno pojawiła się nowość, jest to bransoletka Daniel Wellington, która w połączeniu z zegarkiem wygląda przepięknie. Mamy dla Was zniżkę 15% do 15 stycznia oraz trwa teraz promocja świąteczna. Wszelkie informacje, wszystko znajdziecie pod tym filmem, także jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie zajrzyjcie do opisu.
Dziś operator miał strasznie pracowity dzień, powiem wam.
Tak, kleił kuboty cały dzień.
Nie kleiłem kubotów. Już jest, żegnajcie kuboty, witajcie Havaianas. Jak na razie.
Ja jestem tylko ciekawa, dobra, jeszcze w okresie letnim, okej, rozumiem hawajanasy. Jestem ciekawa, jak te hawajanasy ubierzesz, jak przyjdziesz z pracy, będziesz miał skarpetki.
Ściągnę skarpetki i umyję stopy.
Też tak ci się pocą, że musisz je myć.
No ale słuchaj, no pół dnia noga w bucie, no to co? No niestety.
Ja to w 24 dni w ciągu miesiąca mogę nosić i ładnie pachną. Ja dobra, to się...
Nie, tego się nie wytnie właśnie.
Nie, Agi też myje stopy, nie myśli.
Nie, właśnie Agi. I właśnie w tym odcinku dowiedzieliście się, że Agi nie myje stopy.
Dobra, wyszło na jaw, że śpię od okna i nogi wystawiam za okno. Cicho.
Nie, ja śpię od okna akurat. No.
To ja wystawiam w kierunku kuwety Lili.
No to jeszcze gorzej. <laughs> Nie. Tak, dzisiaj miałem bardzo pracowity dzień. Jeszcze dzisiaj muszę złożyć tego vloga dla was. Nie wiem, jak ja ogarnę to. Skończyłem pracę o 20:10. Wróciliśmy do domu. Jeszcze w domu pracowałem 4 godziny.
A ja musiałam...
Bo miałem tyle roboty, że się nie ogarnąłem, ale wolałem to zrobić w domu, bo miałem dużo takiej online roboty, którą mogłem zrobić sobie w domu i wolałem sobie posiedzieć w domu.
To tak narzekasz, ty też sobie ponarzekaj. Ja musiałam odkurzyć, musiałam przygotować obiad, posprzątać po obiedzie, ogarnąć mieszkanie, co trzeba było ogarnąć, jeszcze muszę pościerać powierzchnię płaską. No i nie narzekaj, nie narzekaj.
Ale mnie oczka bolą już od komputera. W robocie komputer, w domu komputer i teraz będę komputer.
Masz okulary w pracy, to nie nosisz.
Ale to są komputery, te okulary tylko od promieniowania tego, a te najnowsze komputery już nie promieniują takie.
No to a jak... To od czego ci oczy bolą?
Od patrzenia w te cyferki wszystkie.
Tak, jasne.
Już oczopląsu dostaję normalnie.
Dobrze, że mnie jeszcze widzisz. A jestem taka duża, że mnie widzisz. <laughs>
Plus dla ciebie. Także taka sytuacja.
No ja dzisiaj jestem gówniana vlogerka, nie vloguję jakoś, nie.
No właśnie, zabrakło operatora, bo nie miał czasu i normalnie gówniana vlogerka, za przeproszeniem z ciebie, no. Obijasz się strasznie.
Nie wiem, jakiś taki dzień dzisiaj, pogoda jest beznadziejna.
Nie, dzisiaj pogoda była straszna, w ogóle głowa mnie bolała, Adzi też się źle czuła i w ogóle taki gówniany dzień dzisiaj. No ale czasami w życiu ludzie mają takie dni.
Przepraszam, przypomniałam sobie. Jeszcze do moich obowiązków doszło sprzątanie kuwety. O! I nie gadaj, że jesteś zmęczony.
O! O! Także
A teraz dany komentarz. Chciałaś kota? To sprzątaj kuwetę.
tak jest. Chciałaś kota? Sprzątaj kuwetę. Ale nie, wracając do tematu.
Bolą mnie oczy.
Także <laughs> nie bolą mnie oczy.
Mam dziurę.
Odbiegam. To już wiedzą wszyscy, że mam dziurę w kubotach. Nie myślcie sobie, że vlogerzy mają zawsze zajebiste dni, bo my też mamy kijowe dni, takie beznadziejne, że ten, a że akurat jest vlogmas i nagrywamy codziennie, to widzicie jeden z takich dni, że
Chujowe dni. Gówniana vlogerka rozłożyła się na łóżku, nie vloguje.
gówniana vlogerka i kijowy operator vlogują. Ale mam nadzieję, że tymi tekstami wam poprawiamy chociaż trochę humor, bo my się śmiejemy i wychodzimy z założenia, że
Operator!
zawsze trzeba widzieć coś pozytywnego, nawet w tej najgorszej sytuacji.
Mam suchara.
Słucham cię.
Ile się kąpie mężczyzna?
Jeden vlogagi.
Jeden vlogmas mówiłeś. Ostatnio przychodzi Dominik, ja oglądałam właśnie film, który miał...
Jeden vlogmas. No właśnie, no masz ten i opowiedz.
Nie, bo ja już tak się rozłożyłam jak foka na łóżku. <laughs> W każdym razie chodzi mi o to, że ja ostatnio oglądam vloga i Dominik poszedł się kąpać. Wrócił, ja skończyłam i operator...
Nie tylko kąpać.
To co jeszcze robiłeś?
Goliłem się.
No nie wiem. Operator wrócił i mówi tak: Aga, Aga, mam zagadkę dla ciebie.
Gotowy do wyjścia.
Ile mężczyzna się kąpie? A ja mówię, nie wiem, jeden vlogmas.
Jeden vlogmas. Nie cały oczywiście, tylko jeden odcinek vlogmas. A u Agi to jest tak około 10-13 minut to...
A czasami nagrywam więcej, to on mówi za dużo materiału, wyrzucamy to.
No i tniemy. No bo jest za długie. Nie, ja nie wierzę, że wy lubicie długie vlogi. Dajcie znać w komentarzach, czy wy lubicie długie vlogi. Bo ja uważam, że taki 10-15 minut to jest ok. Ale już później...
Nieprawda, on tylko do 10 się chce mieścić.
A później to już jest wenezuelski serial.
Nie, no nie opowiadać zawsze, po co ci tyle materiałów, nie ma sensu, nie ma sensu i wyrzuca, wyrzuca, ja się produkuję. Dzisiaj mam fochę, się nie produkuję i leżę jak foka na łóżku.
Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie długie vlogi, czy krótkie vlogi. To wtedy ewentualnie się ustosunkuję do tego.
Zróbcie go.
Nie, nie wolno mnie rypać, bo wcale nie będzie vlogów. <laughs>
Agi pójdzie na szkolenie YouTube'owe, gdzieś tam znajdzie filmik, jak składać filmy i kali pić, kali jedwa poskłada.
To się nie będzie
A to nie będzie nawet 2 minut.
To się nie będzie nadawało do oglądania.
Będzie tylko urwa, urwa, urwa i urwa.
Nie, nie. Nie polecam tego. Dajcie znać w komentarzach.
Dobra, foka wstała, poprawi włosy, pożegna się zaraz z wami, ale zanim to zrobię, to oczywiście
Za pamięci operator chciałby podziękować wszystkim widzom, którzy deklarowali wysłanie kubotów operatorowi. Dziękuję wam bardzo za chęci, ale naprawdę nie musicie. Jestem wam bardzo wdzięczny za to.
Nie, bo tyle osób pisało, że kupi operatorowi kuboty, więc on stwierdził, że za dużo będzie tych kubotów. On nie chciał nawet tej jednej pary ode mnie, więc stwierdził, że jak ma dostać 10, to tym bardziej do końca życia będzie kuboty zdzierał. A kolejna rzecz, o której chciałam wspomnieć, ktoś z was się pytał, dlaczego my mówimy kuboty, pantofle. Nie wiem, ja mówię na pantofle od zawsze. Zawsze u mnie w domu się mówi o pantofle. Nigdy się nie mówiło u mnie kapcie, kapciochy, nigdy, zawsze pantofle.
A kuboty, bo to jest kubota.
A kuboty, ponieważ te byle jakie klapki, które... O, to po prostu jest firmowy znak Kubota.
Dlatego mówimy kuboty.
Zresztą ktoś mi napisał, że dziadziu kogoś chodzi w takich kubotach, operator to wcale nie jest obelga do ciebie.
No nie. Nie, nie czuję się obrażony wcale.
Także ja od zawsze w domu mówiłam pantofle, pantofle, a pytania były, skąd pochodzimy. Pochodzimy z Podkarpacia. Operator, ciebie były pantofle, czy nie było pantofli, czy chodziłeś w skarpetkach boso?
U mnie było na bosaka.
Na bosaka, u mnie też mój tato na bosaka, ale tak to ja pantofle, pantofle, mama pantofle, siostry pantofle.
Nie, ja zawsze w klapkach chodziłem.
Klapki, ale jak rodzice mówili u ciebie, pantofle czy pantofle?
Albo pantofle. Pantofle. No.
No to u Dominika też były pantofle, może na gwara z Podkarpacia, pantofle. Więc Foka idzie się położyć na swoje łóżko, daję kamerę operatorowi, niech teraz wytęża wzrok i składa dla was ten filmik. Buziaki, do jutra.
Bye.
And so I go lay down on the floor, 'cause I can't take it no more. Seems like I've been here before.